Hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i wchodzimy sobie od razu w ustawienia i jak, i jak widzicie tutaj, yy, tutaj mam odbindowane budowanie, ponieważ robimy dzisiaj bez budowania challenge. Tak, nie mam nawet pułapek i nie wiem, jak my damy radę sobie wygrać. Robert, może tym razem nie polecimy sobie na tajną, bo ja się boję.
No, bo może na jakąś spokojną miejscówkę.
No, no raczej na punkt zerowy, dawaj na punkt zerowy, e, bo no, ta, bo przed, odc- przed odcinkiem spróbowaliśmy to zrobić i powiem wam, że ja nie mogę tego, ro- tego zrobić na tajnej twierdzy, bo nie da się po prostu walczyć, gdy nie masz budowania.
Na punkt zerowy? Punkt zerowy, dobra.
Przynajmniej, przynajmniej ja nie umiem.
No.
Robert to pewnie umie, bo dwadzieścia lat nie budował.
<laughs>
I no, Robert to pewnie umie. Ale no. I no. Polecam w ogóle śledzić kanał, bo za, bo za niedługo pojawi się, poja- zaczną się streamki. Nie wiem, czy regularne, pewnie nie, ale już jesteśmy co?
Raczej nie, po prostu, żeby...
No co jakiś czas będziemy może...
Napiszę w komentarzach, czy chcecie, czy chcecie może jakiś one v one boxy.
Je, je, jeśli będziecie chcieli streamka, to jeśli napiszecie, że chcecie streamka, to zrobię to na sto procent. Możecie też, wbijajcie też do Robsona i no. Kurde.
U mnie też może być live.
No właśnie, e, Robsona mniej prawdopodobne to jest, ale też możliwe. E, no, ja na pewno będę, ja na pewno będę streamował, e, przynajmniej się postaram.
No.
Ale nie wiem, czy, czy będę, czy będziemy robić regularne streamki. E, eh, się postaramy co najmniej co trzy dni zrobić streamka jakiegoś.
Albo co dwa.
Co dwa, co trzy, raczej co trzy, bo tyle aż czasu nie mam w życiu. Znaczy dobra, mam czasu to ja mam akurat pełno teraz. Ale no.
No. Dobra, też dolecę, ja dolecę chyba.
Też. Też.
Czy nie? Ja, ja nie dolecę.
Ja zepsułem landing, powiem ci, że gościu...
Też zepsułem. A, dobra. Ja.
Powiem ci, że...
Co jest? Ty nie weszłem do punktu zerowego i, i jestem na ziemi.
Jak ma... Co? Ale uważaj, bo tam...
No.
Bo typ zaraz padnie.
Ale ja już mam brońki.
Czy, czy to jest lama? Nie gadaj, że to jest lama. Ty, to jest lama. To jest lama normalnie. Nie, go, tam gościu wziął lamę.
Gdzie?
Ta, tam jest lama i gościu ją, ją bierze. Dawaj go. Bierz go!
A ja mam typka, ja mam typka, ja mam typka.
Musisz go zabić.
Zabity, zabity! dziesięć H P.
Bez budowania. Dobra, ktoś nam ukradł. Tam jest typ, tam jest typ. Robert, tam jest typ.
On nie otworzył tej lamy.
Masz... No bo nie zdążył. Wyke...
Ja ginę, ja ginę, wiesz o tym?
Musisz nam wykierować gierkę. Ty, to jest bot.
A, a.
Ja go wal. No to... Robert, to jest najgorszy bot. Znaczy dobra, bocik to nie był, ale był za słaby na bot. Na takiego przeciętnego.
Ja się uleczę. Masz bandaże?
E, ja zaraz będę miał z tej lamy. Pewnie zgrzewki, mam nadzieję, mam nadzieję, że zgrzeweczki jakieś będą z tej lamki.
Nie.
Chyba.
I... Wiesz co, dopiero się skapnąłem?
Co?
Że po co mi w ogóle ta lama, jak nie mogę budować?
No to weź lamę i wyrzucisz matce.
Ja no maców nie będę wyrzucać, ale nie będę budować chyba.
A w sumie ja wyrzucę matce.
Chociaż w, chociaż w sumie... Chociaż w sumie faktycznie wywa wywalę, bo jak, bo jak przeciwnicy mnie zabiją, to będą mieli, a ja nie chcę, żeby mieli. Czyli wziąłem w sumie kewa pięćdziesiąt tylko. Dawaj te ben.
Dobra. Już sześćdziesiąt pięć osób.
Nice.
Nice.
Nice, nice, nice.
<laughs>
Dawaj to. Lecimy, lecimy, zostawcie suba, łapkę w górę, bo ja nie wiem, jak my to zrobimy.
Czego się nie da zrobić.
Nie. Prawda? Nie da się. Dawaj.
Prawie zbudowałem!
O, Sibartek jakiś.
Hihi.
Sibartek mnie zaplasia. Ale nie teraz, Sibartku. Ty, tu jest typ. A ja nie ma...
To...
A ja nie mogę budować! Wsparcie, Robert!
Lecę na ratunek.
Uciekam!
Arła! O.
Nie ży... Umarłem, bo nie mogę budować.
Tam mnie wypieprzył tak.
Tam jest, a ja nie mogę budować, ja nie umiem nie budować.
A też nie umiem budować. A nie mogę! O!
Dawaj, nice.
Motorówa! Jedź.
Podnieś, podjedź po mnie. Chodź tu, typie. No bo ja pierdzielę, podnoś mnie.
Czekaj.
Podnieś mnie, typie. Widzowie, Robson...
Nie mogę nic budować.
Robson znęca się nade mną przez dwadzieścia cztery godziny. Tak nazwę. Tak.
Nie, podnoszę cię przecież.
Następny odcinek ja znęcam się nad Robertem w takim razie.
Nie.
Tak.
Napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żeby Mati grał na moich ustawieniach.
Nie, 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 nie. Ja tego nie zrobię.
Był odcinek już na moim kanale, możecie go zobaczyć.
Był, możecie go... Ty, tam jest typ okol.
Typ, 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 typ.
A ja nie mogę zbudować.
Chciałem go zaskoczenia wziąć. O nie, Kewa?
Ja go dojeżdżam bez budowania.
No tak.
Leży. Łatwo. Ty, tu jest chyba...
Łatwo, S.
Ko... Ty, tu jest kolejny. Tu jest kolejny!
Kolejny. Dostał dwa jeden.
Dostał! Też, ode mnie też. No i ty, ja go zabiłem. Dost...
Ja go zabiłem.
<laughs> Ja!
Ja go dobiłem w sumie.
Ale ja fraga dostałem za niego. Nie.
Du, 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 du.
Dobra, podnieś mnie. No podnoś.
Cześć.
I dawaj, kup, kup ciach. Weź zlecenie i kup ciacha. Kupaj ciacha. Czekaj, sprawdzę jego K D w ogóle.
Sprawdźmy, no od Manojka oczywiście.
Czy będziemy uciekać, czy nie? Czekaj.
Sprawdź.
Czekaj.
A czym to sprawdzasz?
Na, for, no, na Fortnite Trackerze.
Ale wiem na czym, ale na jakim urządzeniu.
Nieważne. Nieważne jednak, nieważne, już się... Czy na telefonie sprawdzę, bo nie będę w ogóle przy... Tylko najpierw muszę...
Mam go wziąć?
Weciacha, weciacha.
Banany!
Bo no, no... A, tamten zginął?
Tak.
Aha, to... Czekaj.
Typ tu jest, typ tu jest, idzie do nas.
Ja, jak typ tu jest?
A!
Ała! Ale dostałem...
Ej, nie mogę budować.
Robert... Najgorszy challenge! Najgorszy...
Gotowości?
No gotowy, no ready, dawaj, a jak? A jak?
No jak?
No jak? Fortnite Trackera sobie odpalam. I będę sprawdzać ze zleceń, czy będziemy uciekać przed nim, czy dojeżdżać.
Ja, ja chciałem taki odcinek, napiszcie w komentarzu, krzyczycie na moim kanale odcinek, że ginę i sprawdzam K D graczy.
Gin... No, w sumie to, to, to też spoko, też spoko. Okej. Okay. O, czegoś, co ogród tańczy, pato.
Eee...
<laughs>
<laughs>
X D.
X D.
Jakie to jest straszne bez budowania! Dobra, lecimy, lecimy. Lecimy. Dobra, może punkt zerowy znowu.
No możemy, możemy.
To na pewno musi być, to na pewno będzie, no, bezpieczniejsza opcja niż inna miejscówka, czyli na przykład tajna. Oczywiście tajna to najlepsza miejscówka w grze, ale wiadomo.
Dum, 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 dum. Ja chyba dolecę. Ja chcę znowu to zrobić jak przed chwilą.
O nie! O nie, gość, nie, dobra, nie da, nie da rady, bo gość już wleci.
Ja dolecę na S.
Ale gościu już spadł. Gościu już znowu.
To ja może na Karkołomne polecę.
No to ja też. Leci tu znowu, debil. Idź sobie ty.
No. No tylko zabijemy.
Ty. Panie, idź se, cycbań.
Dwa na jednego to banda łysego.
A wiesz, że to jest drugi?
<laughs>
Bo debilem chyba...
<laughs> Dobrze powiedział.
Bo debilem chyba nie jest. Chyba że jest debilem i no.
Nie wiadomo.
Nie, to jest on sam chyba.
Straszny Fortnite Tracker.
Ja go dojeżdżę. Do...
On jedzie, on coś robi.
No! Dawaj, przyspamuj go ja.
Dostał dwa sześć z auta.
O, no i uciekł.
No i spieprzył.
No i uciekł tchórz zamiast walczyć. Chodź i... Chodź i walcz, ty tchórzu. Co?
Czekaj, bo ja mam potki. Dobrze, że nie wypiłem dłużej, bo mam teraz małe.
To... No, no, tak.
Masz.
Ła, dawaj. Ale prezent dostałem. Normalnie.
O, mamy prawie strefę.
Normalnie aż ze śmietnika taki dobry. Dawaj, bierz, dawaj, dawaj dojeżdżamy punkt, punkt, ze, punkt zerowy.
Dawaj, no ale ja mam pistola i taktikala.
A ja mam tylko taktykala.
To chodź. Mati woli charge.
A masz czar!
Znaczy, ja jestem tylko fanem taktikalów.
A masz charge'a?
Nie. Ta, a nie, mi to jest M K, dobra, to ja wezmę.
Jakbyś miał charge'a, to... Dawaj, musimy, dawaj, musi... Pro... Jedziemy!
No jedź.
No jedź, no, typie.
O, sam w za klepią się.
Dojeżdżamy! Przejmujemy punkt zerowy! Atakujemy, wierzaj, wierzaj, wierzaj w nich.
Ela pakę!
Gdzie on jest? Ala, ala tak!
Tu!
dwadzieścia dziesięć dostał. Wierzę w niego, no i... Leży! Hehehe.
Lucik weźmiemy. O nie, matce wyrzucam.
Nie, nie musisz wyrzucać.
Ale żebym nie, przypadkiem nie użył.
A, ty to musisz, ja to, ja, ja to nie muszę. Bo ja sobie odbindowałem.
Dobra, dawaj na ciacha.
Go, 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 go!
Sprawdzimy K D E.
K D, sprawdzamy. K D, Fortnite Tracker, tracker od drzwi.
<laughs>
Dobra, jedź tam! Paliwa nie ma.
Trudno.
Dobra. Bie bierzemy zleconko, jak będzie... Bierzemy zlecenie.
Co ma?
O nie, wynająłem go, ale wziąłeś, dobra. E, co? Co to za nick jest? To jest FIFA.
FIFA. Będę ci mówił, albo nie.
FIFA siedem, siedem, pięć, dwa, cztery.
Fitz. Terrific. Dawaj mi to. Jaki gościu ma K D? Typie! On ma K D jeden kro... On ma takie samo K D co ja mam.
A to takie, no to poziom, na poziomie Matiego to...
To możemy dojechać chyba, nie?
Możemy, możemy.
Też w sumie ja jestem największy. Bo w,
Jakbyśmy takiego, o.
bo w sumie ja jestem bot najgorszy, więc no.
Uuu.
Bo w sumie ja jest... Słabe. Bo w sumie ja jestem bot najgorszy, a on ma takie K D co ja, więc możemy.
Więc możemy, dobra, to gdzieś tutaj, tutaj. Nie, nie tutaj. <laughs> Yy, tutaj.
Gość... Gościu co ma... Co ma takie średnie K D to jest, myślę. Takie przeciętne.
Ja mam małe.
Ja mam dość spore. Czyli właśnie takie, jakie ma typ.
Chodź.
Ale my się, ale my będziemy, ale my cheatujemy, bo my jesteśmy jeszcze z ciachem. No.
Jesteśmy trzy na dwa.
Jesteśmy trzy.
Gramy trójki, ale na dwójki.
Trójki.
Chodź.
Ja idę z ciachem, ja nie, ja idę z ciachem.
To nała.
Nara. No chodź, to ja trollowałem!
No, no nie trollowałeś.
Ty, a on gra na padzie w ogóle? To jest padowiec! Typie, to jest padowiec w ogóle. To jest padowiec w ogóle, to chyba uciekamy. O nie, to chyba on, to chyba on.
To on, to on, tak.
Ej, ty, ty, on, ty, ty jeden, jeden nie ma kewa.
Podjeżdżamy.
Jeden, ten co się zabudował nie ma kewa, ja też bym chciał. Oto ciacho strzela, dawaj ciacho, dojeżdżajmy.
Dostał prawie, prawie.
Dostał.
Mam typka. No ja trudno nie mieć.
O, to jest ten typ? To jest ten typek, co mamy.
Ja mam bombowe barwy na razie. Ja ginę, ona, ona nie akywa.
Ty, to jest chyba, go, to jest jakaś gultrupeka. To jest to!
No jak ona dostała w głowę dwadzieścia cztery.
Skąd? Ty skąd ja dostałem to od tego typa? To, to był ten, to był ten padowiec, ale skam, dobra. Dobra, Boże święty, najgorszy challenge! My byśmy wygrali tę gierkę, gdybyśmy mogli budować, wiecie, ja nie mogę, wiecie, ja nie, nie wytrzymam, ja nie wytrzymam dłużej. Ja kończę odcinek, koniec odcinka, dziękuję, do, do widzenia. A jeszcze przegląd sklepu, czekajcie, trzeba z- zrobić taki sam jak w poprzednim odcinku, ale przeglądzik musi być.
Ale to, a kiedy to wrzucasz?
Jutro, znaczy dzisiaj teoretycznie, ale my, ale kiedy my to nagrywamy, to jutro. E, czyli na przeglądzik, sk- przeglądzik skle sklepu. Taki skin, taki plecak, taki skin, taki ple plecak, tak.
Malowanie Matiego.
Taki zbierak jest i taka turbo kozacka lotka jest. No, normalnie kozacka jest. E, no. Mamy też w świetle Jupiterów.
Ale to nie będę pokazywał, bo prawa autorskie i tak dalej.
Ale możesz trochę pokazać.
Trochę pokazałem właśnie. A ja mamy Adalin, Adalin, Adalin? Nie wiem, jak, jak to się czyta.
Adalina.
Adalin. Jak się...
No coś takiego.
Adalian. Lin. Nie wiem, dobra, czyta się line. Lime. Nie wiem, dobra, nie wiem jak się czyta.
Live.
Live. E, do, dobra, dalej. O, te zbieraki są w tur- mega fajne, takie wiatraczki. Bardzo, bardzo fajne.
No.
Lotnia, lśniący latacz. No taki średni, ja nie lubię, nie lubię tego modelu lotni.
Mi się podoba.
Dalej mamy zero. No to jest turbo kozacki skinek faktycznie, me mega fajny.
I mi się bardzo plecak podoba.
No plecak bardzo fajny, czarna dziura, mega spoko, spoko. E, dalej, o, moje malowanie. Turbo, malowanko jest turbo kozackie, naprawdę polecam, polecam, polecam.
<laughs> Zgadnijcie w komentarzach, jakie jest moje malowanie.
Turbo, jest turbo, super. No było widać na odcinku, więc zgadną na pewno, ale napiszcie.
Ale jak się nazywa?
O, jak się nazywa, no to spra- musicie sprawdzić, jak się nazywa. <laughs> Ja powiem wam, że na skarze chyba najlepiej dla mnie wygląda. E, dalej mamy pan, pana Minotaur.
Na skarze malowanie, no chyba najbardziej każde malowanie na skarze jest ładne.
Mamy pana Minotaura. I tutaj bycza tarcza.
Jest malowanie za siedemset.
Patka, jest patka. Klasyczna stylowa miłośniczka zaawansowanych taktyk. Czyli coś dla mnie. Żart. Mamy tutaj, o, magma. Ej, nie, nie wiem, czy to nie było nawet pierwsze chyba animowane malowanko, ale, ale, i ta, ale jest turbo przekozackie, mega jest przekozackie.
No chyba tak, chyba tak.
Chyba najlepiej na snajpie wygląda dla mnie. A nie, na, na,
Wygląda, dla mnie wygląda najlepiej na...
na R P G u najlepiej chyba.
Na R P G u i na skarze.
Na R P G u najlepiej wygląda, dobra.
Do oporu.
No i mamy tutaj do rytmu. Ale dobra, no i do oporu, do rytmu i do oporu jest. Do rytmu, do oporu.
Do oporu jest fajne.
Jest też do rytmu. Do, do rytmu, do oporu. <laughs> X D. E, tutaj mamy zabawa, też spoko, zabawa.
Do oporu jest bardzo fajne.
Mamy tutaj Kratosa całego, mamy Kratosa, Mimira, e, Lewiatana, tutaj tarczę, emotkę. Mm. Zestaw Mroźne Legendy mamy. Mamy Drifta, panią Aniołek. Nie znam tego skina w ogóle, więc sorry. Dealer to jest... Nie, nie znam tego skinka. E, mamy tutaj plecak Liska. Lisek taki. Tutaj mamy takie, ten świąteczny łańcuch, nie pamiętam jak to się nazywało. Skrzydełka oczywiście od pani Aniołek. Zbieraki też oczywiście od pani Aniołek. Tutaj chyba te są od Drifta. Ta, to są te od Drifta zbieraki, które mają jeszcze ten jeden styl. O, taki pojedynczy, fajny ten pojedynczy, ale chyba najfajniejszy jest ten zbierak tutaj. Mega fajny jest, bardzo mi się podoba. E, dalej, co mamy dalej? Diamentowa diwa.
Fajny, fajny, fajny. Tutaj mamy oczywiście dia- samą diamentową diva. Tutaj mamy plecaczek jej. Taki diament duży. I mam i zbierak jest bardzo fajny akurat. No i najlepszy fałdolce, fałdolce. Wszystkie, wszystkie te, co mają fałdolce, są turbo kozackie. No i tutaj chyba, chyba perełka. Najlepsza rzecz chyba w sklepie, czyli Marvel. Tutaj czarna panterka. Plecaczek czarnej pantery, czyli
Już się zastanawiam między Marvelem a Jokerem.
Marvela bierz, Marvela. W ogóle zobacz to.
Marvela jest lepsze.
Ten styl, ten, ten styl do pantery jest turbo kozacki w ogóle. Mega jest. E, mamy tutaj też. No styl do, ple, do plecaka też jest styl. Plecak też ma styl. Ty. Czemu mi się plecak pantery nałożył na, na plecak Taskmastera? Jak to wygląda?
<laughs>
Znaczy na tę pelerynę Taskmastera. E, dobra, e, no. Mamy tutaj też takie zbieraki Czarnej Pantery też fajne, niestety stylu nie mają. I chyba naj... I no, lot, lotnia jest turbo kozacka. E, kapitan Ma...
Du, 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 du.
Kapi... Kapi... Kapitan Marvel, ten styl ma mega kozacki. Mamy tutaj też e, tarczę taką, plecak. Też mega fajny z tym stylem. Mm, z...
I wpisujcie kod Mati YouTube.
To na pewno. E, ty zbierak ma styl? Zbierak nie ma stylu, to co? To co jest? E, zbierak też bardzo fajny. Lotnia, której nie widać, ale na ikonce wygląda turbo kozacko. E, Taskmaster to już taki mniej, to jest taki, to już gorszy skinek. E, no ale spoko ma plecak i też bardzo fajny mieczyk. Dobra, co dalej mamy tutaj, kto się śmieje ostatni, czyli pakiet D C. Mamy Jokera, który ma trzy style. Tu mamy taki w garniturku i kapelusiku. Tu mamy bez kapelusika, ale w garniturku. Szkoda, że nie ma jeszcze kolejnego stylu, styla bez, gar bez garniturka, znaczy w tym, w tym tutaj podstawowym, ale z kapelusikiem. To byłoby fajne. Mamy trujący bluszcz.
No.
E, skinek naprawdę mega fajny, bardzo fajny, bardzo mi się podoba skinek. E, no, spoko jest. Mamy tutaj Midasa Rexa, który jest, no, akurat ten skin jest spoko. To chyba nowy skin Wiktora, nie?
Ale który, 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 który?
E, Midas Rex, Midas Rex.
No, no, no.
To chyba jest nowy skinek Wiktora, czyli Wiktora mamy w sklepie. Czajcie nawet ma... Jak chcecie, jak chcecie być członkiem teamu Ultimate, to kupcie ten pakiet. Oczywiście z kodzikiem Mati YouTube. E, no.
Ale mojego skina nie ma.
E, bądźmy szczerzy, e, z tym hełmem wygląda źle. <laughs> Słabo wygląda z tym hełmem.
No.
Mamy tutaj plecak od trującej blu-, od trującego bluszczu. Mamy tutaj plecak od Jokera. Od Jokera fajny, bardzo fajny. E, tutaj pelerynka Midasa. Płaszcz po-, poległego króla. No spoko, fajny, fajny.
O, te zbieraki Midasa są mega turbo kozackie. Mega są kozackie, ba, strasznie też pasują.
W ogóle teraz zobaczyłem, że w tym zestawie jest, zestaw jest ten.
No.
Mm, Smoga spadania.
Hmm. No, no, są takie karty. E, zbierak Midasa mega kozacki. Mamy tutaj też zbierak trującego bluszczu, też mega fajny. I mamy tutaj zbierak Jokera. I mamy ten lepszy zbierak Jokera, bo Joker ma dwa zbieraki. Bardzo fajnie. E, coś jeszcze mamy? Nie. Oprócz tego mamy tylko ekipę Fortnite. E, to jest ten sklepik dzisiejszy, taki sam jak w poprzednim odcinku. Ale no. Najgorszy challenge, nie polecam. Straszny jest, okropny. E, no. Nie róbcie tego. Nic.
Jak macie pierwszy level, to możecie spróbować.
Jak nie, jak dawno nie graliście, to ta. Y, I co? No i naura!